Galeria Śleńdzińskich na ulicy Waryńskiego w Białymstoku. Ostatnio straszne awantury tutaj były, więc zobaczymy, jak dzisiaj. Zmiana wejścia nastąpiła.
Ja mam zawsze przygotowane dwie walizy. Jeden walizek i one są lepsze. Rozumiecie? sześćdziesiąt, dokładnie w sześćdziesiątym dziewiątym. Ale to w tym okresie warunki. Co? No taki był los, niestety. Przepędzanie.
Do Treblinki albo do innego obozu zagłady. No i Tobiasz Haber, jeden, jeden z tych przedstawicieli tej grupy i no, dostaliśmy dwanaście, dwanaście prac jego autorstwa.
Czy to są prace jego autorskie, czy to są kopie?
Nie, nie, to jego autorskie prace, bo kopie tych, to co robili kopiiści, nic z tego się nie zachowało.
Mhm.
Przynajmniej nie odnaleźliśmy nic. Natomiast powolutku szukamy i jakimś cudem nam to się udaje dzięki ludziom, na przykład jak rodzeństwo takich Adlerów mieszkających w Szwajcarii, którzy po prostu odnaleźli w archiwach swoich rodziców teczkę z rysunkami i obrazkami tego Tobiasza Habera.
Czyli to można powiedzieć, byli artyści, którzy zostali zmuszeni do fałszowania tych y, znanych prac.
Podzielili się z nami. Oni nie, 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 to nie zostali zmuszeni do fałszowania, to chodziło o, o robienie kopii.
Ale...
To, co my dzisiaj możemy sobie spokojnie zamówić albo jakiegoś artysta znaleźć, który po prostu zna się dobrze na warsztacie, bądź nawet zamówić w internecie e, takie Cyfrowe kopie.
Kopie, tak. Mhm. Tak. Tak, tak, jasne.
W Chinach istnieje całe takie no, przemysł tych kopii i możemy, te kopie czasami lepiej wyglądają w porównaniu do oryginału.
Przemysł, <laughs> można powiedzieć, tak.
Natomiast no, w latach trzydziestych czy czterdziestych wiadomo, jeszcze nie było tej możliwości, dlatego do, do podobnego rodzaju e, działań zatrudniali e, prawdziwych artystów, artystów.
Mhm. Tak. Prawdziwych ludzi, którzy nie drukowali tych prac, tylko ręcznie.
Czyli chodziło o to, że każdy z tych artystów dobrze znał się na, na, na warsztacie, dlatego potrafił to dobrze skopiować i było wszystko sprzedawane po prostu w całej Rzeszy Trzeciej.
Tak. Tak. Mhm. Jasne. Wystawa w ogóle, jak się dowiedziałem, zaczyna się tak jak początek, przyjazd chyba, tak?
Zaczyna się raczej od wyjazdu, od opuszczenia tego Konstantynowa Łódzkiego, w którym się urodził nasz artysta.
Mhm. Aha.
I najpierw, no powiedzmy, taki miał okres do, wybrał się do, do Łodzi, natomiast już wkrótce do Berlina, z Berlina do Paryża i z Paryża wrócił do, do Łodzi i już później tak jeździł Paryż, Łódź, Łódź, Paryż.
Mhm. Mhm.
Choć, dlatego walizka, walizka na początku, walizka na końcu, bo możemy się domyśleć, ile...
Jakiś etap w Białymstoku też, rozumiem?
Proszę?
Jakiś etap w Białymstoku?
Tak, i akurat e, kiedy wybuchła wojna w trzydziestym dziewiątym, to e, jak i wielu innych e, artystów żydowskiego pochodzenia, e, uciekając przed e, Niemcami, przed Hitlerem, e, okazał się w Białymstoku, gdzie najpierw działał jako, no czyli miał tutaj spokój i azyl.
Jasne. Mhm. Tak.
Natomiast jak wybuchła już wojna sowiecko-niemiecka i powstało getto i w trakcie okupacji hitlerowskiej Białegostoku, to życie zmieniło się.
Został zamknięty w getcie, tak?
Zostało zamknięte jak i wielu innych.
Mhm.
I, no i
I tam końcowy przystanek to jest wywózka, jak się dowiedziałem, do Treblinki.
e, nie mamy konkretnych danych, czy został wywieziony, czy może został zamordowany, bo on przyjechał tutaj z żoną i z małym dzieckiem też.
Mhm. A, rozumiem. Mhm.
I on należy do tych, do tych ludzi, które po prostu gdzieś, którzy zniknęli gdzieś, no, zaginęli gdzieś po prostu, zginęli, na pewno zginęli, tylko że nie wiemy w jakich okolicznościach.
Zaginęli tak nie wiadomo. Jasne. Losy nieznane, nieustalone.
Dlatego tak przypuszczamy, że mógł być wywieziony do Treblinki, dlatego te tory i ta walizka.
Mhm. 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 Jasne.